Daleko budynek z lewej, po drugiej stronie placu yy, są goście na dachu. O kurde, belek, okno, prawa strona, czekajcie. Przyładuję mu. <laughs> Chyba pan tego nie polubił. Jestem góra, pierwsze piętro czyszczę. Kontakt, kontakt, zdjęty. Zdjęci, zdjęci. Dawaj, Franek, moździerze, panowie, moździerze, moździerze. W tej misji akurat musimy zająć ten główny compound yy, tych, kurczę, no, sz, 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 dziwnych ludzi. Nie mogę powiedzieć, nazwać ich ten, bo zaraz się YouTube przyczepi. I musimy z nimi przeprowadzić negocjacje za pomocą yy, yy, nie no, w, w, kulek plastikowych.
Ognia.
<laughs> Staram się być, staram się być YouTube, YouTube poprawny.
Albo gumowych.
Panowie, odstrzelić jednego, drugiego, trzeciego, wysadzić w powietrze, nie zostawić suchej nitki w dupie, to mam, czy to YouTube puści, czy nie. <laughs>
Nie no, te kulki są super. Zacznijmy tak, kurczę, grać.
pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć, kurczę, belek, wyraźnia sprawę.
Oni dostaną... Tak.
Wystarczy wystarczającą ilość ołowiu posłać w ich kierunku.
Tak jest. Mi nie idzie.
Dobra, panowie,
Mogę nawet ciebie za plecy
Żeby, żeby
jedenasty dziewiąty
trzymać.
to...
dwa tysiące czwarty rok.
Idziemy.
Widzicie ten budynek z tą szmatą na górze?
jedenastego września.
Panowie, zasuwać, zasuwać do zasłony.
O, ja już zostałem.
To do zasłony, do zasłony, chować się.
Lecimy, lecimy. Na prawo, na prawo do góry.
Come on, come on, come on, come on.
Przejmuję prawo.
U, mamy kontakt, mamy kontakt. Uwaga na budynki, panowie. Uuu. Dostałem w Kevlar.
Przechodzimy przez tą dziurę w płocie?
Czekaj sekundę. Dawać, panowie, dawać, dawać. Kontakt, kontakt na górze. Uwaga na budynek, lewa strona, na dachu.
Zdjęty góra. Panowie, ja trzymam górę w takim razie.
Panowie, daleko budynek z lewej, po drugiej stronie placu yy, są goście na dachu.
Czekajcie, piknę. O kurde, belek. Okno, prawa strona, czekajcie. Przyładuję mu.
Woo! Close one.
Chyba pan tego nie polubił.
Sorry.
Dobra, idziemy.
Hey, kids on me.
Chodźcie do drzwi, wyczyścimy, bo one będą w plecy strzelać.
O, dostałem.
Plantuję, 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 plantuję.
Hey, I think you took a round.
Panowie, chodźcie jednego, dawać, dawać, dawać tutaj, dawać, dawać tutaj do budynku, do budynku.
I need eyes southeast.
Jestem na plecach, łatam się.
Dobra, łataj się, czekamy. Trzymaj, cygan, cygan, nie wchodź, nie wchodź, czekaj.
Mhm, trzymam, trzymam tutaj, bo musi wyjść.
Dawaj, dawaj, Franuś.
Jestem.
Okej, cygan, idziemy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Do środka, do środka, do środka.
Oberwałem.
Skąd, kurwa mać, Franek?
Do środka.
Idziemy dalej, idziemy dalej.
Parter czysto, parter czysto.
Jestem góra, pierwsze piętro czyszczę. Kontakt, kontakt, zdjęty.
Trzymam schody.
Idę ostatnie piętro. Dach.
Schody, schody.
Dobra, jestem po lewej.
Zamykam i osłaniam
Dobra,
Przeżyty.
Damn it, I'm empty.
Cholera jasna.
Przeładuj.
Uuu, sporo kontaktów.
Sprawdźcie.
Mamy na iście, mamy na dachu.
Tak, tak, znowu.
Eyeballs that roof.
Dobry strzał, dobry strzał.
Minus dwóch.
Dobra, panowie, idziemy na dół, idziemy na dół. Panowie, utrzymajcie pozycję.
Eyeballs, balcony.
Może podejdźmy po Franka.
W razie... No właśnie, dlatego mówię, wy utrzymajcie pozycję, ja poskoczę po Franka.
Dobra.
Yy, tylko jakby był yy, z moździerzy strzały. O cholera.
Uwaga, blisko.
Zdjęci, zdjęci.
Dobra, przeskakuj, przeskakuj.
Skaczę, panowie.
Trzymam. Balkon.
Franuś, idę po ciebie, mordo. Puk, puk. Wyskakuj, panienko. Zasuwaj do chłopaków. Dawaj, Franek. Moździerze, panowie, moździerze, moździerze.
Do budynku chowajcie się, chowajcie się do budynku! Benny, chowaj się do budynku!
Copy that. We got some hard chargers coming your way.
Franuś, dawaj, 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 dawaj.
Franek, chodź do środka.
Jestem w budynku.
Okej, Cygan, żyjesz?
Dzięki, dzięki.
Żyję, żyję, bo osłaniam górę cały czas, ten, ten balkon ile.
Cholera, w uszach mi piszczy.
Pilnuję dachy cały czas.
Dobra, zasmokuję podejście.
W kierunku Łocza idziemy.
Tak, dokładnie, panowie, smokuję podejście. Damy sekundę i ruszamy.
Reloading! I'm reloading.
Dobra, poszli.
All set.
Jestem przy głównym budynku.
Za tobą.
Uwaga, uwaga.
Za bramą, za bramą, blisko prawo.
Lewa wychodzą, lewa
Blisko prawo.
Dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Wybieram lewej.
Chodź za drzwiami.
Dobra, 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 dobra. Franuś, ja, to, ja chcę słyszeć, że ta M G ta pracuje.
Przejmuję.
A ty nie masz już M G ty, cholera.
Nie mam M G. Już mamy czwórkę.
Hey, you're with me.
Uwaga, są w oknach, panowie.
E, góra plecy.
Chodzę do budynku, jestem pierwsze piętro, parter. Dawać, dawać, za mną, za mną. Uwaga, góra, góra, potrzebuję pomocy, dostałem.
I'm reloading.
Minus, minus dwóch.
You're hit. Check yourself, bro.
Wchodzimy?
Potrzebuję pomocy, uwaga, pokrycie, tutaj góra, schody.
Out of my line of fire.
Benny, Benny, dawaj tutaj do mnie.
Trzymam schody, trzymam schody.
Potrzebuję pomocy.
You're in my way.
Elegancko, dzięki, dzięki panowie. Dobra, czyścimy dalej, czyścimy. Uważaj, Franek, uważaj. Cygan, prawo, prawo, prawo.
Minus dwa.
Franuś, trzymaj drzwi, żeby nam na dupę nie weszli.
Trzymam, trzymam drzwi.
Chodźcie, skoczcie na pierwsze piętro. Uwaga na okna.
Jeszcze piętro.
Chodź Franek, Franek, chodź.
Look east.
Za mną.
Wchodzę.
Dobra. I możecie sprawdzić, czy nie oberwałem za mocno?
Kurde, nie mam latarki.
Dobra, to ja będę trzymał schody.
Okej, panowie, słuchajcie. Idziemy, chodźcie, chodźcie.
E, sprawdź pod X-em.
Fix your notice, sir.
Dobra, teraz będą na nas wkurzeni, zabrałem szmatę.
Dobra. Dobra, przyjmujemy dół z powrotem chyba.
I hope that's telling them all to go home. Cover that porthole.
No na pewno będą chcieli zabrać nam tą szmatę z powrotem, nie?
Uwaga, uwaga, tak, tak, tak.
Na dole byłeś?
Trzymajcie, trzymajcie to.
Roger, keep your heads down.
Trzymam schody tam.
We'll get you some help.
Czy to jest jedyne wejście tutaj, cholera?
W schodach, tak. Tak mi się wydaje. Sprawdź może. Uwaga na okna. Dużo ich tam jest, żeby nam się amunicja nie skończyła.
Spokojnie.
Rzucam i tam.
Jaki plan?
Czekamy, aż się im znudzi.
Prędko, prędko im się nie znudzi.
Pilnować amunicji, panowie.
A ja mam jeszcze dwa, trzy magazynki jeszcze u mnie zostały.
U, u, u. R P G, R P G, uwaga panowie, z daleka od okien. Cholera, co to było?
No ja się przestawiłem na boczną na razie. Na tych schodach pilnuję na razie.
Okrążają nas dziady. Spokojnie, panowie, spokojnie.
Schody, schody, uwaga.
Cholera jasna, więcej ich matka nie miała.
Convoy's on site. Looks like the insurgents are backing off from the complex.
Dobra robota, panowie.
Roger, Spartan three. We're resecuring the compound now.
Dobra, schodzimy.
Uwaga, jeden jest blisko. E, prawa, lewa strona, lewa strona.
Prawa też audio.
Blisko lewo był.
Dobra robota, panowie. Misja zrobiona.
Roger, third squad. We've got a human team en route to collect the intel. Good work.
Good job.
Ja zabiłem Franka.
O, widzę.
Brawo, brawo, panowie.
Ale wszedł akurat po schodach ten przeciwnik i zabiłem przeciwnika i Franka jedną kulą.
Cholera, nie wiem, co byś powiedział dla Franka akurat matki, nie?
<laughs>
Aha.
Przepraszam, Franek.
Jakbyś to wytłumaczył, jakbyś to wytłumaczył jego rodzicom?
Dlatego.
A w ogóle to Franek i mister Cygan się postrzelili.
No dlatego.
Ja widzę, że to ja z tobą.
A nie, dostali promocję, zobacz, Franek i, i Franek i Cygan.
Tak, dostaliśmy promocję.
O, to ja, ja? Ja w kogoś strzeliłem?
A, widzisz, jednak.
W kogo ja strzeliłem? Ja wypraszam sobie takie insynuacje.
Benego.
<laughs>
Dobra, ty strzeliłeś, ja zabiłem.
Teraz in combat?